Ach, trzeba opróżnić szafę. Co? Co to są za tytuły? I tak w to nie gram, to lepiej nie wiem, co z tym zrobię. Muszę sobie przejrzeć te tytuły, bo tutaj chyba coś niedobrego jest w tych tytułach. Coś w ogóle niefajnego. Little Big Adventure. Tomb Raider, nie, tego nie muszę. Rayman 2, The Great Escape, tego też. Halo, Combat Evolved. A, to są jakieś Prince of Persia, Counter Strike Source, to też jest jakiś niepotrzebny. The Orange Box, Half-Life Portal, Team Fortress, Grand Theft Auto Vice City to też niepotrzebne. A teraz zobaczę, jakie mam dobre tytuły. O, mam tutaj coś dobrego. Air Attack. No, dosyć dobre chyba. Dobra gra chyba. Bardzo dobra. To najlepsza gra na świecie. Dobra, te wszystkie gry do wora. Na śmieci. Po co mi to? Nie wiem, po co to w ogóle kupiłem. Nie potrzebuję tych gier tak naprawdę. O, teraz wsadzamy je tam, gdzie ich miejsce. Zaraz je wywiozę. Wyniosę śmieci zaraz. Teraz sprawdzimy, jakie mamy gry na komputerze. Nie na płytach, tylko zainstalowane. Zobaczymy se teraz, co mamy w bibliotece. A, tu jakieś gówna.
Pełno Half-Life'ów, każdy i tak to gówno. Nie potrzebuję jakiś Team Fortress Classic, Team Fortress 2, czy jakiś Garry's Mod, Counter Strike. Po co mi te wszystkie? Po co to kupiłem? Wywalam i tak wszystko. O, teraz włączymy wreszcie jakąś dobrą grę. O. O, to chyba jest dobra gra.
Gdzie to się wszystko zaczęło? A, tak. Wszystko zaczęło się niewinnie.
No, to jest ta dobra gra. Bardzo dobra.
Profesor pilnie wezwał nas w związku ze swoim nowym wynalazkiem.
Ale grafika jest świetna.
Profesor nie krył zdenerwowania.
No, po prostu super.
Nie kryję zdenerwowania.
O, w takie gry to można grać.
Myślę, że przydałaby się jeszcze jedna próba, czy aby na pewno działa poprawnie.
Dobrze, profesorze, ale co to jest?
Och, pozwólcie, że przedstawię wam.
Super.
Odponurzacz.
O, teraz sobie pogramy tutaj. Okej, teraz se do wody skaczemy, może jakieś znajdźki tam będą. O nie, ten błąd to przez przypadek, zupełnie przypadkowo. W ogóle przypadkowo się to stało. No może jakiś 20. raz, ale to na pewno tym razem kolejny przypadek. Zupełnie. Jakby co, to nie mówiłem tego na serio. Takie tytuły są dobre, a ten tytus to gówno, komiksy lepsze.